Dlatego gdzieś tam mi się kumulują pewne rzeczy. I chciałbym, żebyśmy podchodzili do tych Bożych spraw mądrze, żeby uwielbić naszego Boga, ale również, żeby w tej całej sytuacji, w której jesteśmy, abyśmy używali tego wszystkiego, co Bóg nam dał. Ja tu się podzielę krótkim słowem. Potem mamy tutaj brata naszego, który ile lat temu byłeś? Rok temu, tak? W ośrodku. W ośrodku dzisiaj jest w społeczności w Warszawie, tam zaglądasz, tak? Do społeczności chciałbym powiedzieć krótkie świadectwo. Alleluja.
Chwała Bogu. Mam na imię Mariusz. Rok temu skończyłem terapię w Łękini. Chcę wam pokrótce powiedzieć, jak odnalazłem Jezusa, co dla mnie zrobił, dlaczego z Nim jestem, dlaczego z Nim będę. Nie będę wam mówił o temacie alkoholu, bo większość to wie, czym to grozi. Po prostu powiem wam, jak go odnalazłem. To było w Radomiu. Byłem już chyba piąty raz w szpitalu. W pasach bodajże byłem 5 albo 6 dni, nie wiem, nie pamiętam. W końcu się poddałem. Powiedziałem już do wszystkich, zróbcie co chcecie, po prostu zostawcie mnie już. Mam już dość tego wszystkiego. I usnąłem. Jeszcze w pasach. Obudziłem się rozpięty i dotarło do mnie coś takiego, że zapomniałem o wszystkim. O tym, co było, o tym piciu całym, paleniu, o grzeszeniu, o kłamaniu, o kradzieżach. Po prostu w jednej chwili to ode mnie odeszło. Ale co było najpiękniejsze, że ja już powiedziałem sam, że mam dość. I nie wiem, czy mi to się śniło, ale raczej mi się nie śniło. Było coś takiego, że usiadł koło mnie To tak wygląda jakby we śnie, ale i na jawie. Położył mi rękę na ramieniu i powiedział: Mariusz, to jeszcze nie czas. Wyobraźcie sobie, no to jest coś takiego, że życzę temu każdemu coś takiego przeżyć, żeby usiadł koło ciebie Jezus Chrystus i powiedział, że jeszcze nie czas. Jeszcze masz być, zostać. I od tamtego momentu, uwierzcie mi, odeszło ode mnie wszystko. Stałem się w tym momencie szczęśliwym człowiekiem. I od tamtej pory, bo nie zgadzałem się na terapię tam odwykową, tą normalną, ale zgodziłem się. Ale od tamtej pory szedłem już z Jezusem. Czytałem Pismo. I co najważniejsze, rozmawiałem z Nim. Nie to, że tak jak się człowiek modli, prawda, że o, klękam i modlę się. Nie. Ja z Nim rozmawiałem po prostu jak ze swoim prawdziwym przyjacielem. Do tej pory tak oczywiście rozmawiam. Nie ma dnia, kiedy bym się nie obudził. Pierwsze spojrzenie w okno i mówię: Ojcze, jestem. Dziękuję. To jest wspaniałe też. Później skończyłem terapię w Radomiu. Byłem wolny już. Nie musiałem przyjeżdżać do Łękini, ale coś mi brakowało. Pojechałem do Lwówka Śląskiego, tam do rodziny. Tam też do zboru chodziłem. Też wspaniali, wspaniali ludzie. Tam poznałem brata Bogdana Wieczoraka, nie wiem, czy znacie. I mówię do niego: bracie, no jeszcze mi coś brakuje, chciałbym się jeszcze wypełnić jakoś. Mówię, nie to, że ciągnie mi do nałogu czy coś takiego, tylko brakuje mi coś. Mówię, ja ci załatwię, nie osobiście, tylko tutaj jeszcze inną drogą do Łękini. Ja mówię, to nie ma sprawy. No. I później Janka z Kutna trafiłem do Łękini. Ale jak mówię, nie musiałem już przyjeżdżać. Już czułem się uwolniony. Ale mówię, coś mi brakowało. W Łękini poznałem też wspaniałych ludzi, w szczególności tutaj miejscowych, pastora, który mnie później ochrzcił, z czego jestem naprawdę przeszczęśliwy. Wielu innych ludzi. Ale powiem wam, co dał mi Jezus. Dał mi spokój, szczęście.
Uwielbiam z nim i to każdemu życzę rozmawiać, a szczególnie ja rozmawiam z nim w nocy. Jak mam system pracy taki dziwny, że pracuję systemem 8 na 8. 8 pracuję, 8 odpoczywam, 8 pracuję i tak przez 2 tygodnie. Później mam tydzień wolnego, jadę do domu, tam do przyjaciół, tam do zboru, po tygodniu znowu wracam do pracy, ale to mniejsza z tym. Najlepiej lubię właśnie rozmawiać z nim w nocy. Mam nocki, wkładam słuchawki, albo uwielbienia słucham, albo jakieś kazania sobie włączę któregoś z pastorów. I wtedy, może to też śmiesznie zabrzmi, z Karolem nieraz rozmawiałem i mówiłem, że lubię z nim rozmawiać i zachowuję się przy nim jak nieraz jak małe dziecko. Co przychodzi do swojego taty, ciągnie go za spodnie i mówi, to ma być tak, ale on mówi, że nie. Zostaw mnie, zrobimy to po mojemu. Nie, to ma być tak. Dopiero po jakimś czasie dochodzi do mnie, faktycznie on ma znowu rację. No. To jest cudowne. Cóż jeszcze, to jest piękne i żeby wam nie przedłużać, co do mnie dotarło, powiedział mi też jeden pastor. Każdy z nas, co z pastorowi też mówiłem, szuka pocieszenia, pocieszyciela. Dla mnie to właśnie on jest najlepszym pocieszycielem, bo taki pocieszyciel ziemski to przyjdzie do ciebie, do ciebie, do ciebie. Masz problem, to poklepie ci po ramieniu. Słuchaj, Agata, słuchaj, Andrzej, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze, jest okej, poklepie cię po ramieniu. Ja to rozmawiałem też z Karolem, wszystko jest okej, ale ja wyjadę dzisiaj. Znowu będziesz sam. A najlepszym pocieszycielem dla mnie jest właśnie Jezus Chrystus. Bo jeżeli ja mu powiem, że mam problem, on nie dość, że mi poklepie po ramieniu, powie mi, Mariusz, wszystko będzie okej, ale jeszcze pójdzie ze mną. Że on nie wyjedzie, nie powie, dobra, wrócę za tydzień, radź sobie. Nie, on idzie ze mną całe życie. To jest cudowne właśnie, że ja mogę do niego się zwrócić, Ojcze, potrzebuję Cię, poradź mi, doradź mi, bądź ze mną. To jest, uwierzcie mi, coś pięknego. Czego się powiem tutaj przyjaciołom, braciom, siostrom na terapii. Wyjść po terapii jest okej, fajnie. Pozbądź się pychy, chciwości, zazdrości. Naucz się żyć skromnie. To jest Też najlepsza rada dla was, bo wiem sam po sobie. Skończyłem terapię, pojechałem do Lwówka. Tam po nabożeństwie chciałem być, nie wiem, dobrym chrześcijaninem, fajnym. Okej, po terapii jest dobrze. Tu zacząłem swoje niby tak, później po rozmowie z pastorem dotarło do mnie, co ty, Mariusz, mówisz? Ale ja usiadłem tam między braćmi tam w zborze i mówię, no tutaj w pracy jest okej, tutaj pocieszam, tu tego. A siedział pastor senior. Mówi, Mariusz, przyjdzie to do mnie na obiad. No fajnie, no, super pastorze, no. Poszedłem na obiad. Powiedział mi tylko taką jedno zdanie, może połączone, no dwa zdania. Mówi, Mariusz, jest taka chińska bajka. Siedział stary ptak na gałęzi, czym mniej mówił, tym więcej widział. Tak przejrzałem. Dziękuję. To do mnie dotarło i od tamtej pory wolę słuchać. Dopiero później może coś powiem. I to życzę każdemu. Najpierw wyjmijcie watę z uszu, wsadźcie do ust. To jest piękne, piękne zdanie. I to, mówię, też mi utkwiło i to tego się przestrzegam. To jest najważniejsze. Dlatego mówię wam, przyjaciele, po terapii nie zostawiajcie, nie zostańcie sami. Jeżeli zaczęliście drogę z Bogiem, to nie traktujcie tego na sztukę, bo to nie ma sensu. Wierzcie mi, życie bez Jezusa nie ma sensu. Co z tego, że będziemy zarabiać kokosy, jeżeli nie będziemy mieli tutaj nic, pustka. Serca nie napełnimy pieniędzmi. Nie powiem, teraz też, bo dzięki Bożej łasce wróciłem do tej pracy, co pracowałem. Otacza mnie, powiem, bo pracuję w Hucie Szkła w Drawsku Pomorskim. Tam pracują ludzie z całej Polski. Są ludzie z Lubelskiego, no z całej Polski. Tak jak mogę powiedzieć, że jestem w gnieździe węży. Dookoła jest alkohol, dookoła są papierosy, dookoła są przekleństwa, kłamstwa, dookoła. Ale jeżeli jest Bóg ze mną i uwierzcie mi, jestem sam tam. Społeczność mam na telefonach z Karolem, z innymi braćmi, rozmawiam przez telefon, czy piszę sobie, okej. Społeczność mam raz na 2 tygodnie, co wracam do domu. Tam jestem sam. Jeżeli bym był bez Jezusa w sercu, uwierzcie mi, daję sobie góra 2-3 dni. Nie ma mnie.
A z Jezusem można wszystko. Żona mi założyła pozew o rozwód w czasie terapii. Skończyłem terapię, jestem po rozwodzie. Całe szczęście miałem tylko cywilny ślub. Jestem po rozwodzie i jeżeli komuś to mówiłem, że jestem w trakcie rozwodu i pracuję i uśmiecham się, rozmawiam z Bogiem, modlę się, mówię o Bogu, każdy się dziwi, ty jesteś, tutaj ci się życie wali, żona cię zostawia, ale mówi, słuchaj, ja nie jestem sam. Ja się cieszę z tego, jeżeli ona będzie szczęśliwa, jest okej. Dzieci będą szczęśliwe, dzieci mam dorosłe. Jest wszystko okej, ja się za nich modlę. Ale bo to sobie wyobraźcie, że jest taki motyw. Jestem po rozwodzie, a życie mi się zaczyna układać po nowemu. Z tą samą kobietą, dzieci te same, tylko że dzieci teraz mnie widzą inaczej. Teraz dopiero od 20 lat widzą, że ten gościu to jest mój ojciec. Wszystko się zmienia. Wracam, jadę teraz do domu, przedtem jeździłem, nie wiem po co, na sztukę, żeby być, zawieźć pieniądze i jak najszybciej uciec na to, żeby znowu wrócić do roboty. A teraz jadę to z uśmiechem, z chęcią. Ja nie patrzę na to, że ja jestem po rozwodzie. To tylko papier był. Nie, żona jeszcze, staram się, modlę się o nią, żeby odnalazła, żeby otworzyła to swoje serce. Ale to nastąpi. Ja wierzę w to, że Bóg w pewnym momencie otworzy i powie, zobacz, postępuj tak samo i będzie dobrze. Ale powoli, wszystko powoli. On ma swój termin, swój plan, wszystko doprowadzi. Dlatego jeszcze raz mówię do was, przyjaciele, na terapiach, jeżeli przyjęłaś albo nie przyjęłaś jeszcze Jezusa, przyjmijcie. Idźcie za Nim i zobaczycie sami, wiem sam po sobie, że życie jest dużo łatwiejsze, jeżeli jesteśmy z Nim. Chwała Jemu, chwała Bogu. Dziękuję.